Słuchajcie wszyscy, dzisiaj obchodzimy Halloween. Zrobimy najlepszą imprezę, a potem wybierzemy, kto ma najlepszy makijaż i kostium.
Marusia, wygrasz, zagłosuję na ciebie. No jasne, Julia. Doktorze, nie boję się twojego zastrzyku.
Dla naszej małej grupki zapraszam was wszystkich do kawiarni. Poczęstuję was zakrwawionymi palcami.
Czy królewna Śnieżka też przyjdzie parę schrupać? A gdzie są wszyscy? Chciałbym zobaczyć ich okropne kostiumy.
A to autobus z resztą uczniów. Zobaczcie, Harley Quinn i Teddy.
O, ten miś nie jest taki straszny.
W ogóle. Bardzo fajna ta Harley Quinn.
Za niedługo pojawi się mój czerwony kapturek, zobaczysz, jaka jest fajna.
Harley Quinn jest do bani.
Oto nadchodzą kolejni uczniowie.
A to kto? Kto to?
Kto się kryje pod maską?
To ciekawe.
Zakochana para.
Interesujące, co to za dziewczyna i chłopak.
Co za gorąca para. Ciekawe, kto jest pod maskami. Kolejni.
Jestem czerwonym kapturkiem. Gdzie mój szary wilk? O ja to syrenka z dna Morza Martwego.
Syrenko, jesteś dzisiaj wolna?
Witam wszystkich, jestem syrenką, jestem najlepsza na tej imprezie. A gdzie mój szary wilk? Gdzie jest mój Patryk?
Tylko Śnieżką nie pal w piecu. Dobra.
Fajnie, fajnie, nie spodziewałem się tego. Ale to nie wszystko.
Jesteśmy wampirami. To zagłosuję na dziewczynę klauna.
Jesteśmy prawie wszyscy oprócz śmietanki towarzystwa króliczków.
Ja jestem jak wiedźma, więc moja Diana będzie jak czarodziej.
Moja nad wszystkich znokautuje. Na pewno przebrała się za nieumarlaka.
Ciekawe, kto jest kim. Nic nie rozumiem. Zobacz, Diana, widzę mojego chłopaka. Oh my god, Smile? Czy on jest czarownicą?
No co, dziewczyny, idziemy?
Idziemy, ja znad pierwszy.
Diana, zobacz, jestem wiedźmą.
Smajlik, nie mogłeś założyć lepszego kostiumu?
Nie podoba ci się, jestem małą czarownicą.
Super, wszyscy na miejscu. Witamy w szkole i zaczynamy Halloween!
Dziewczyny, co robicie wieczorem?
Świętujemy Halloween.
Świętujemy Halloween.
To co, Diana, pocałujesz swoją czarownicę?
Czarownica? Nie, lepiej załóż kostium szkieletu. Za to mój Ice jest taki słodki. Tak, dzisiaj będziemy się dobrze bawić. Dziewczyny, zamawiamy coś? Ice, cześć. Wyglądasz tak słodko. Jesteśmy fajną parą. Ja jestem martwą cheerleaderką.
Nat, wyglądasz super. Czego się napijecie? Krwawy koktajl czy eliksir czarownicy?
Ice, wyglądasz naprawdę super, ale nie będę piła soku pomidorowego. Ice, a co masz zamiast eliksiru wiedźmy? Lemoniadę?
Co tylko będziecie chciały. Mamy też krwawe palce.
Ice, wiesz, że dzisiaj jest impreza? Zatańczymy powolny taniec?
Jasne, że tak.
Dziewczyny, możecie w to uwierzyć? Dzisiaj futbolista zapytał mnie, co robię wieczorem.
Wow, naprawdę? Nie pytał, co robisz wieczorem, pytał, co robimy wieczorem. Przyjdą do nas razem. Diana, Diana, jesteś tutaj? Diana, możemy pogadać? O, Blondie, jesteś dziś taka fajna. Kim jesteś? Jestem wampirem. Fajnie. Co to ma być? Znowu ta Blondie, ale mnie denerwuje. Mogła spędzić Halloween ze swoją drużyną. Blondie, tylko proszę, same dobre wiadomości. Nie mogę tego przed tobą ukryć. Laila ma dzisiaj na sobie kostium Harley Quinn i powiedziano mi, że Smajlik powiedział jej komplement. Co? Komplement? Tego już za wiele. Jestem w szoku. Jaki komplement jej powiedział? Diana, nie wiem, co to za komplement, ale chyba się w niej zakochał. Widziałaś, jak się ubrała? Te błyszczące szorty i w ogóle. Blondie, wiesz, że mamy dzisiaj imprezę Halloween. Nie chcę się kłócić ze Smilem. Porozmawiam z nim później. Diana, jako przyjaciółka mówię ci, zakończ ten związek. On nie jest ciebie wart. Blondie, kocham cię tak bardzo, jak moją najlepszą przyjaciółkę. Ale przestań być zazdrosna o Smila. Zrobię wszystko, żebyś została moją przyjaciółką, a on został moim chłopakiem. Diana, długo mamy czekać?
Diana, długo mamy czekać?
Dzisiaj Halloween, a my jesteśmy drużyną. Powinnyśmy być razem. Dobra, Blondie, to wszystko. Idź do swoich żab. Spotkamy się na imprezie. No, Smile, wzywałeś mnie? Chciałeś mi coś powiedzieć? Chłopaki, koszykarze, przychodzicie do nas?
Jasne, dziś wyglądasz lepiej niż Stella.
Tak, bo jestem syrenką z Morza Martwego.
Sałata, no wiem przecież.
Słuchaj, mój strój czarownicy i strój twojej Harley Quinn wyglądają świetnie razem.
A niech to Smile potrzebuje notatnika.
Po co?
Jak to czemu? Żebym zapisywała swoje myśli. Przecież koszykarz do mnie zarywa. Gdzie jest Blondie? Blondie!
Blondie! Kitty, patrz, lekarz. Doktorze, boli mnie tutaj.
Słuchaj, zdejmij maskę, kim jesteś?
Bad boyem, a teraz zostawcie mnie w spokoju, żaby.
Dziewczyny, szukałyście mnie? Blondie, jak długo mamy cię wołać? Gdzie byłaś?
Znowu rozmawiałaś z Dianą?
Dobra, żaby, jestem teraz z wami. Kiedy rozpocznie się impreza? Zaraz się zacznie.
Zaraz się zacznie. Musimy pilnie znaleźć chłopaków.
Potrzebujemy pary. Chodźmy.
Dobra, to teraz pójdziemy do kawiarni, tam są cheerleaderki.
No i?
No i musimy się do nich dosiąść, dwie z nich są samotne.
A jak nie będą chciały?
Jest Halloween, nie będą wiedziały, kim jesteśmy, nosimy maski.
A co z tym?
Schowamy piłki.
Dobra, chodźmy, idę do Diany.
Tylko nie do Diany, tylko nie do Diany.
Cheerleaderki króliczki, nie potrzebujecie może zastrzyku?
Bad boyu, nie rozpoznałyśmy cię. Nawiasem mówiąc, wyglądasz fajnie.
Chciałbym, żeby impreza już się zaczęła, będzie naprawdę przerażająco.
Tak, bardzo straszne.
Patrzcie. Odsuń się, doktorku.
A chcę się pobawić porcelanowymi lalami.
Co to za faceci obok króliczków?
Ej, porcelanowi, usiądźcie, przyniosę wam krwawy koktajl.
Ciekawe, kto ukrywa się pod porcelanowymi maskami. Ciekawe. Futboliści!
Przyłapani, skąd wiedziałyście?
Dobra, Kev, nie udało się, chodźmy stąd.
Oni są upiorni.
Są, są.
Są, są.
Dziewczyny, jak nie chcecie koktajlu, to spróbujcie przynajmniej mojej latte.
Dziękujemy, Ice.
Dziękujemy, Ice. A gdzie mój szary wilk?
Patryk, musisz jej powiedzieć, że nie masz na sobie kostiumu szarego wilka.
Patryk? Patryk? Patryk, co to ma być? Obiecałeś, że będziesz szarym wilkiem.
Cici, uspokój się, nie było takich kostiumów do pożyczenia. Ale czemu ci się nie podoba? Ty jesteś czerwonym kapturkiem, a ja jestem królewną Śnieżką. Postarzałem się.
No dobra, Patryk, nieważne. A wy kim jesteście?
Zakochana para.
To Artem i Artem, to chłopak Julii, a to mój chłopak.
Po prostu nie tak sobie wyobrażałam Halloween.
Posłuchajcie, nie denerwujmy się. Impreza zaraz się zacznie. Wybierzmy najfajniejsze kostiumy, zróbmy makijaż, będzie dobrze i nie będzie nudno.
Tak, Julia, po prostu myślałam, że będę miała szarego wilka w mojej parze, a nie królewnę Śnieżkę ze zmarszczkami.
Dobra, nie denerwujcie się, impreza zaraz się zacznie. Chłopaki, proponuję wam urządzić imprezę w moim domu po szkole. Co o tym sądzicie? Zgadzacie się z tym?
Zgadzamy się.
Zgadzamy się.
Harley Quinn, zabierz mnie na imprezę. Jestem zakochana w Teddym. Jasne, Zielona, zrobię to. Będziemy się dobrze bawić.
Z Harley Quinn jeszcze nie imprezowałem.
Dziewczyny, zabawa zaraz się zacznie. Wybierzmy najlepszy makijaż i kostium. Chodźmy przypudrować nasze noski. Chodźmy!
Co? Smile? Naprawdę zacząłeś spotykać się z Harley Quinn? Smajlik, jestem w szoku. Ty jesteś normalny? Diana, ja też jestem w szoku. Chłopaki, wy po prostu... Dziewczyny, chodźmy do innej toalety.
No, Smajlik, chyba Diana z tobą zerwała.
Oj, oj, ale kłopoty, nie jestem gotów na zerwanie z Dianą.
Już za późno, pomyślmy o imprezie.
No dobrze, czas wybrać najlepszy kostium i najlepszy makijaż. Wygrany otrzymuje kapelusz błazna, a ten można wymienić na tysiąc dolarów.
A wybierzemy zwycięzcę?
A impreza będzie?
Jasne, że tak. Po wylosowaniu wygranego zaczynamy imprezę.
Diana, daj mi coś powiedzieć.
Odczep się, Smile.
Dobra, zaczynamy konkurs.
Diana, Diana. Blondie, miałaś rację. Mówiłam ci. Smile, ty! Nie, Blondie.
Możemy się dzisiaj obyć bez kłótni. Zaraz wybieramy, kto wygra.
Tak!
Diana, posłuchaj mnie.
Teraz każdy wyjdzie i zaprezentuje swój kostium, a pierwsi będą...
Jesteśmy, Jesteśmy słodką parą.
Artemy! Artemy!
Oh my god, co za kostiumy! Buuu!
Oklaski dla nas!
Kolejna para.
Jestem diabłem, a ja goblinem.
Pięknie, dziewczyny!
Nie rozumiem, jak człowiek może założyć kostium diabła, to straszne. A goblina? Goblin jest trochę lepszy.
Walka o czapkę błazna trwa. Uwaga, kto będzie następny? Porcelanowe lalki.
To są futboliści! Futboliści!
Ubrali się naprawdę dobrze. A teraz zaprezentują się żaby.
Klaun i dwie wampirzyce. Co to za kostiumy?
A niech to, Smile, kiedy to wszystko się skończy? Jestem pewna, że będzie więcej zabawy w moim domu.
Harley Quinn, daj mi spokój. Nie mam humoru, Diana nie powinna nas była nakryć.
Kolejni będą czerwony kapturek i szary wilk.
Nauczycielu Mike, śmiejesz się ze mnie? Czy nie widzisz, że to nie jest wilk? To królewna Śnieżka i to stara. I wiesz co, Patryk? Dlatego właśnie przestałam cię kochać.
Słyszeliście? Czerwony kapturek stał się dziś singlem. A kolejna będzie czarownica z różowymi włosami.
Jestem czarownicą i chcę coś powiedzieć. Dzisiaj zrobiłem coś...
On chce powiedzieć, że przychodzi dzisiaj wieczorem na moją imprezę. Diana, musisz wybrać mnie. Jestem twoją przyjaciółką. Nigdy cię nie zdradzę. Chciałabym, żeby to wszystko się skończyło.
Nie płacz, Diana, lekarz cię wyleczy. Nie powinnaś była nic mówić, mieliśmy to trzymać w tajemnicy.
Smajlik, nie chcę mieć żadnych tajemnic.
A oto nasz barista Ice.
Jestem baristą, robię zakrwawione palce i krwawe latte. I prezentuję wam moją dziewczynę Nat.
Martwa cheerleaderka.
Mamy też pluszowego misia.
I syrenę z Morza Martwego. Zdrajcy, koszykarze, jesteście zdrajcami. Nauczycielu Mike, czy możemy teraz wyjść? Czy konkurs się skończył?
A ja jestem lekarzem. Jak się ktoś źle zachowuje, to dostanie zastrzyk.
Teraz króliczki, pokażcie nam swoje kostiumy.
Rozumiecie? Głosujcie na mnie.
Ja jestem martwą cheerleaderką. Ja nie wiem, kim jestem, mam zły nastrój.
A ja jestem cheerleaderką, która nie potrafi mówić, mam problem z ustami.
A ja jestem dziewczyną, która ciągle płacze. A płaczę, bo mam złego chłopaka.
Diana, daj mi potem wszystko wytłumaczyć.
Smajlik, cicho tam. Wybieramy najlepszy kostium. Ja głosuję na słodką parę.
Chłopaki, jesteście super.
Otrzymujecie czapkę błazna. Jutro możecie ją wymienić na pieniądze.
Podzielimy się! Po pięć stów. Tak.
Taniec!
Taniec, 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 taniec!
Taniec! Taniec! Taniec! Taniec!
Diana, nie denerwuj się.
Blondie ma rację, nie potrzebujesz go. Dziewczyny, co, nie rozumiecie? Przecież ja go kocham.
Diana, musimy pogadać. Zajączki, wyjdźcie stąd.
Diana!
Diana!
Dziewczyny, wyjdźcie.
Smajlik, jesteś okropny.
Diana, posłuchaj mnie.
Nie, Smile, to ty mnie wysłuchaj. Ja teraz będę mówić. Wiesz co, Smile? To ty zrujnowałeś to Halloween. Dlaczego ty to zrobiłeś? Po co? Nic z tego nie rozumiem. Wiesz co, Smajlik? Zdecydowałam. Wybieram Blondie. I to wszystko. Między nami wszystko skończone.
Nie.
Tak, to już koniec.
Nie, to nie koniec. Odzyskam Dianę, kocham ją.
Posłuchajcie, to już wszystko. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i klikajcie w dzwoneczek. I czekajcie na nowe fajne filmy. A ja wybrałam Blondie. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłam. Diana, nie wracaj do niego.
Diana, nie wracaj do niego.
Dziewczyny, zostawcie mnie.
On, on, on track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going on track, now we going way up. Way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm seventy. Your drip is just a water spring.